No cześć, cześć, witajcie, witam was w kolejnym, tym razem nietypowym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, postaram się powiedzieć po prostu jak najszybciej, najprościej, jak tylko mogę, sytuację, jaka zaistniała na kanale. Ponieważ, jak mogliście zauważyć, ostatnimi czasy, no rzadziej, no praktycznie w ogóle, od miesiąca no i nie było filmów, ani też live'y jak robię, no to ostatnio, no rzadko, część osób pisała do mnie, część osób ogólnie się pytała, ale no po prostu kanał umarł ostatnimi czasy. I chcę powiedzieć dlaczego i chcę powiedzieć, jakie, słuchajcie, zmiany będą póki co następować, jeśli kogoś to w ogóle interesuje. Ale tak, ogólnie na live'ie, który był niedawno, mówiłem mniej więcej, że po prostu będę zmieniał content. Głównie o to się wszystko rozchodzi. Będę się starał zmieniać content, ponieważ no, mam pewne powody, dla którego już mi się po prostu mój poprzedni content trochę nie podoba. I postaram się wam to w skrócie jak najszybciej wytłumaczyć, ale są dwa powody w sumie główne. Po pierwsze, już granie w tego typu gry, jeśli chodzi o Robloxa, no nie sprawia mi aż takiej przyjemności, jak miałem to kiedyś. A druga rzecz to live'y, które głównie polegały po prostu na konkursach i giveawayach. I nie zrozumcie mnie źle, były też fajne momenty na nich, ale głównie jednak no polegało to na rozdawnictwie, bądźmy szczerzy. I było naprawdę wiele osób, które naprawdę przychodziło na te live'y i można było zauważyć, że jednak nie są tylko po konkursy, no to jednak większość była tu pod to. I co prawda widziałem też, że czasami pod odcinkami była fajna aktywność itp., ale głównie content cechował się na tym. I po prostu chcę częściowo to zmienić. Nie mówię, że będę totalnie odchodził od Robloxa, od tego wszystkiego, co jakby mój kanał był znany przez te 3 lata już. I cieszę się, że taką społeczność udało mi się stworzyć, ale no po prostu musicie zrozumieć, że wszystko się po czasie nudzi i jak będę to robił na siłę, no to nie będzie z tego pożytku, bo wiecie, jak to jest content robiony na siłę, to jest bez sensu tak naprawdę. I po prostu wychodzi pewna gierka, o której już mówiłem w sumie na live'ie, ale jako że jestem dużym fanem gier strategicznych, to uznałem, że częściowo content przeniosę właśnie na to. I możliwe, że o nich słyszeliście, nie wiem, jest to polska gra, ogólnie nazywa się Age of History 3. Tak, jest to Age of History 3. I czekałem na nią długo, ponieważ mówię, lubię gry z mapką. I ta gra ma naprawdę duży potencjał, jak na live'y, jak na multiplayer, jak na ogólnie content fajny i poradnikowy i wszystko. I myślę, że z tego głównie będę chciał się teraz skupić. Jeśli uda mi się zdobyć społeczność, taką bardziej nie pod konkursy tylko taką, która będzie wchodzić na live raz za czas, żeby pogadać się, pośmiać, czy tak samo na odcinki, no to oczywiście content będzie różny, będę się starał robić różny w zależności od tego, co wam się akurat podoba i co mi się oczywiście podoba, bo wiecie, jak to jest z tym contentem na siłę. Ale głównie na tym będę chciał się teraz skupić i to chciałem wam głównie tutaj przekazać, dlaczego też po prostu ostatnio nie nagrywałem, bo nie chciałem nagrywać na siłę i po prostu już mi to nie sprawiało takiej przyjemności jak kiedyś i temu będę po prostu czekałem, żeby zmienić content. Więc no tak to się prezentuje. Nie mówię, że jak powtarzam, nie mówię, że zupełnie odchodzę od tego, co robiłem przez poprzednie 3 lata, ale być może będzie jakaś dłuższa przerwa od tego, będę chciał się skupić po prostu na innej grze, innych rzeczach i zobaczyć, jak to wyjdzie wszystko, a potem się po prostu zobaczy. Więc jeśli ktoś obejrzał ten odcinek do końca, jeśli kogoś to interesuje, to tak się po prostu póki co prezentują u mnie sprawy i tak będę chciał to zrobić. Nie wiem, co o tym sądzicie, możecie dać też sugestie, ale no mówię, chcę po prostu nagrywać to, co lubię i zobaczyć, jak to się przyjmie i tyle. Po prostu. Bo wiecie, jak to jest. Najlepszy content tworzy się po prostu, kiedy czerpiesz z tego jak największą przyjemność, to wtedy to się chce, nie? Jak się chce, to się tworzy lepsze rzeczy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc tyle gadania, tyle chciałem przekazać. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, za bycie tu, za to, że udało nam się taką fajną społeczność zbudować i zobaczymy, w jaką stronę to póki co pójdzie. No i dzięki, siema, cześć.